I na koniec powtórka od Młodego Siwego, którego możecie kojarzyć pewnie z akcji, którą ostatnio ogłaszałem na swoim kanale i na Discordzie i w ogóle. Młody Siwy podesłał mi powtórkę z trybu, w którym e, wszystkie tiery były ze sobą, ze sobą walczyły. Jak widzimy, tutaj mamy T K S-a, który ma trzy tysiące dwieście punktów życia. No i, i zawsze się musi trafić jakiś debil, który no, nie da ewidentnie pograć. Pan V C dwadzieścia osiem zero jeden sto pięć stwierdził, że T K S jest zajebistym czołgiem, żeby przypychać. Zresztą wiecie co, to jest w ogóle dosyć częsty, częsty manewr w tym, w tym, z tego co się dowiadywałem w tym trybie, że zawsze jeśli ktoś weźmie jakiś mały czołg, jakiś właśnie jakieś T K S-y, jakieś szpiki albo coś takiego, to zawsze są kurwa przypychani i wypychani. No kurwa dlaczego? No ja wiem, że macie większy czołg, widzicie mniejszego, to od razu oj, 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 jakaś zabaweczka, fajnie, super. I właśnie to sto pięć to robi w tym momencie. Na szczęście dostała teraz pizdę i chyba może się uspokoi. No, a może i nie. Chociaż nie, czekajcie, teraz dostaje potężne baty wreszcie. Wreszcie, wreszcie ktoś ukarał tego skurczybyka, no bo ile można. I właśnie nie wiem dlaczego wszyscy tak reagują, jakby zobaczyli, kurde, jakiegoś takiego pinczerka albo jakiegoś maltańczyka. Wszyscy, o, jaki słodki, jaki słodki i trzeba go koniecznie, kurwa, dotknąć, wypchnąć, cokolwiek z nim zrobić. I tak właśnie się dzieje z, ze sto piątką, która, jak widzimy, ewidentnie próbuje cały czas wypchnąć, ale teraz karma wraca. Karma is a bitch, moi drodzy. sto pięć wraca do garażu, spierdalaj chuju, nie wracaj więcej.